Przeczytałem te książki i postanowiłem ich autorowi zadać kilka pytań. Myślę, że odpowiedzi na nie zainteresują zwłaszcza tych, których zaciekawia reportaż. Kiedy odwiedziłem autora w jego pokoju, niemalże pod chmurami, zapytałem po prostu najpierw, jak się panu tutaj mieszka.
Lubię to swoje mieszkanie z widokiem na pół Warszawy, aż hen po Puszczę Kampinoską. Z każdą zmianą pogody mam tu tyle pejzaży, ile bywa odmian polskiego nieba. Przy wietrze, gdy rozpoczynają się te wszystkie huki, świsty, łomotania, czuję się, jakbym siedział w bocianim gnieździe na żaglowcu, chociaż nigdy nie pływałem na żaglowcu. Robię przerwę w pracy, spoglądam za okno i wtedy widzę i czuję, jak pulsuje moje miasto.
Biorę książkę, dla napisania której reporter nie odszedł od swego domu dalej niż na 1000 kroków.
Centrum. Zatrzymam się tu na chwilę przy jego kolorycie, który mijam codziennie w pośpiechu. Przy paradoksach, bo bez nich nie ma kolorytu. Przy wielkomiejskim pejzażu, zbudowanym ze strzelistej, bijącej w niebo sylwetki mojego domu, szkło i aluminium, i przenośnego warsztatu szlifierza. Na 22. piętrze wieżowca subtelny literat uprawia swój proceder. Długo w nocy słychać jego maszynę do pisania. Tymczasem za prowizorycznym płotem swój prostszy talent sprzedaje prostytutka. W kolorycie centrum mieści się to, co widzę. I również to, czego nie wiem. Na rozdrożu Chmielna, Szpitalna Zgoda Bracka, placyk, za taflą szkła bar kawiarniany szwajcarskiej. Rano załatwiają swoje interesy koniki walutowe. Wieczorem przybywa towar świeży i naperfumowany. Ich dziewczynki, wyspane za dnia, gotowe do nocnej służby. Bawić się, pić i kochać. Pieniądze mają chyba równie wspaniałą literaturę co miłość i równie bogatą jak szczęście. Zatrudnionym na ulicy Armii Pracujących odmierza się je regularną miarką pensji, premii, prac zleconych, godzin nadliczbowych i dodatków rodzinnych.